Ja się urodziłem w Jaśliskach. Mój ojciec był robotnikiem, właściwie takim na wpół kierownikiem w tartaku, w przemyśle drzewnym. No i myśmy wędrowali tam, gdzie były, było zajęcie dla ojca. Do czwartej klasy już przenieśliśmy się do Zarszyna, to jest powiat sanocki, i w Zarszynie sześć klas szkoły podstawowej skończyłem, następnie zdałem do gimnazjum w Sanoku i w Sanoku skończyłem cztery klasy gimnazjalne przed wojną. Więc wybuchła wojna, no cóż, nie było pracy, no zresztą praca to ja jeszcze za młody byłem, żeby pracować, bo mając siedemnaście lat wojna wybuchła. No więc wtedy wstąpiłem do A K, no i w A K byłem do końca okupacji. Ponieważ nazwisko moje zupełnie odpowiada niemieckiemu nazwisku Probst i w dodatku jeszcze imię Rudolf zupełnie się zgadza, no więc napisałem podanie do Gestapo, żeby mnie przyjęli na tłumacza, że będę tłumaczył. No i oczywiście zaproszono mnie, jakże przyjęto, nie od razu, ale za kilka dni dostałem wezwanie, że mogę się wstawić. No wstawiłem się pierwsze dwa tygodnie, właściwie to nic specjalnego, posyłano mnie z różnego rodzaju korespondencją do urzędów. No i oczywiście byłem tłumaczem też równocześnie, bo tam było kilku gestapowców, którzy znali język polski, a większość z nich nie znała. A często przesłuchiwani byli więźniowie, którzy zostali aresztowani przez gestapo, polityczni więźniowie oczywiście. No więc trzeba było tłumacza. No to ja tłumaczyłem któremuś z gestapowców, który przesłuchiwał więźniów. Jakakolwiek akcja od czasu, gdy dostałem się na gestapo, bo to rok czasu mniej więcej, nie udała się Niemcom zrealizować. Gdzie pojechali? No i oczywiście mnie brali to od czasu do czasu też jako tłumacza. Przyjeżdżają? No nie ma. Zawiadomieni przez swoich szpiegów, których mieli na terenie, że tam zebranie się odbywa, czy jakaś zbiórka. Przyjeżdżamy, no niestety nic, nikogo nie ma. No bo skąd mogło być, jeżeli wcześniej dostali zawiadomienie, że na taki a taki okres planuje się akcję Gestapo. Także Niemcy byli zaniepokojeni.
Nie domyślali się niczego, jakoś nie podejrzewali czegoś?
No nie, absolutnie się nie domyślali, no bo no ja, ja byłem ostrożny, no przecież chyba Pan sobie wyobraża, człowiek jest skierowany, tu masz w racie robić to, a nas zawiadomić, zawiadamiać o akcjach. Więc ja byłem bardzo ostrożny i, i ja na przykład pełniłem w tym, w tym czasie, kiedy mnie miano aresztować, ja siedziałem na dyżurce, zastępując strażnika niemieckiego. Odbieram telefon z więzienia w Sanoku, że więźniowie zeznali, że u was w Gestapo jest donosiciel. Ja no nie, tylko właśnie ten, który zawiadamiał, nie wiem kto to był, nie znam nazwiska, zawiadamiał szefa, prosił o szefa.
To już jeszcze nie wiedzieli konkretnie, kto to jest.
Ja mówię, szefa w tej chwili nie ma, ale ja mu powtórzę, proszę powiedzieć, o co chodzi. A u was w Gestapo jest wtyczka, która kontaktuje się z A K, bo zeznał ten a ten więzień. Mówię, dziękuję, to powtórzę szefowi. I od razu spakowałem się, zabierając pistolet maszynowy, pistolet taki ręczny, mały, no i uciekłem. Za dwie godziny już, bo ja mieszkałem w Zarszynie koło Sanoka, to jest piętnaście kilometrów od Sanoka, za godzinę czasu po mojej ucieczce już byli gestapowcy na terenie Zarszyna i szukali mnie. No ja wydaliłem się z gestapo i mówię, ja wychodzę pa- na pa- papierosy sobie kupić, niedaleko. I szedłem, wyszedłem tylko na górę, z, z góry zszedłem w kierunku stacji kolejowej, przystanku, no i akurat leciał pociąg w kierunku Zarszyna. W biegu wsiadłem i dostałem się do Zarszyna i absolutnie nikt o tym nie wiedział. Dopiero na terenie Zarszyna, w browarze, miałem dwóch znajomych, którzy wiedzieli o mnie i ja ich znałem. Oni byli wysiedleni ze Śląska, oni byli kierownikami browaru, Jan Wojtyła i Zięba. No i ja się udałem właśnie do browaru i oni mnie umieścili na takim poddaszu. Oczywiście od razu powiadomili nasze dowództwo, że ja znajduję się na terenie browaru. Ale oczywiście za godzinę czasu, tak jak mówiłem, gestapo było już w Zarszynie. Najpierw u rodziców, rodzice nic nie wiedzieli. Przyjechali do browaru, no gdzie mogłem być, tylko browar to jest jedyny zakład na terenie Zarszyna. No więc skierowali się do browaru i w browarze pytano Ziębę i, i pana Wojtyłę, czy nie wie, co się ze mną dzieje. Mówię, a skądże, przecież go nie widziałem już, mówię, już go z pół roku nie widzę, bo przecież nie widzieliśmy, bo przecież on jest u was. No tak, no tak, no i na tym się skończyła rozmowa. A ja siedziałem, zresztą ciekawe ten, mnie wsadzono na taki stryszek i właśnie oni Cały browar przeszukiwali, tak niby chodzili, no i patrzą, mówi, to, to tu na górze jest. No ja stuknął tym, a ja tam na górze byłem takim drążkiem, posypały się śmieci z góry, mówi, no tu, tu jest sufit, tu, tu nikogo nie ma, jak chcecie, to nie, nie, no to poszli. A ja w tym czasie z pistoletem naładowanym czekałem, w razie czego bym strzelał, no bo nie było innego wyjścia. No i to, to są przeżycia, proszę pana, które pamięta się długo. <laughs>
A w jaki sposób pan się kontaktował z komendą A K?
Moim bezpośrednim łącznikiem był Stanisław Ryż. On skończył gimnazjum, już chodził do pierwszej licealnej. Ile razy był w Sanoku, tyle razy zadzwonił do mnie i kontaktowaliśmy się. A zresztą ja miałem umówione kontakty na terenie Sanoka w restauracji. Do restauracji wchodziłem, zamawiałem sobie piwo i zostawiałem meldunek. Króciutki, według szyfru już zrozumiałego. W ustępie oczywiście przychodził i ten ktoś tam przychodził, ja tam już później nie zaglądałem, czy wyjmował, czy nie wyjmował, czy zabierał to, czy nie. W każdym razie organizacja była wcześniej powiadomiana o, o wszelkich akcjach gestapowskich, jakie mają nastąpić. Ani jedna akcja na terenie powiatu sanockiego nie udała się w momencie, kiedy ja byłem na gestapo. Ani jedna akcja. Także, proszę pana, właściwie nie udawały mi się akcje i wtedy oni zdziwieni byli, co to jest. Przyjadą, to nie ma nikogo, to znowu nieudana akcja. No i później atakowano swoich sprawozdawców, tych, którzy ich powiadamiali. No jak to, zawiadomiłeś, a tu nic nie było. No ale oczywiście ci już nie mieli innego wyjścia, tylko też ucieczka i krycie się, żeby ich Niem- znowu go Niemcy nie schwycili, no bo, bo przecież wiadomo, co by z nim zrobiono. Proszę sobie wyobrazić, że ja w ogóle nie wiedziałem, no wiedziałem, no wiedziałem, że jestem tu po to, żeby uniemożliwić Niemcom ten, ale czy ja byłem z tego dumny, czy y, niedumny, czy y, myślałem o tym. Nie, człowiek, człowiek był młody, proszę pana. Dla mnie w tym czasie, no cóż, siedemnaście, osiemnaście lat, mój Boże, przecież to najlepszy wiek, gdzie człowiek się rozwija, no i, i w zasadzie ma myśli Nie bardzo <laughs> związane z życiem, no ale w każdym razie interesowało go wszystko. No to jak marzenia chłopaków, no cóż, dziewczynki mu się podobały i inne rzeczy. W momencie ruszenia ofensywy trzynastego stycznia czterdziestego czwartego roku, czy czterdziestego piątego, już nie, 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 nie pamiętam dokładnie, zaczęły się aresztowania. Ja wtedy wywiałem tu na teren Lubelszczyzny. I tu się zatrzymałem. I człowiek cicho siedział, jak mysz pod miotłą i, i bał się, i absolutnie słowem nie wspominał o tym, że był w A K.
Pośród nas żyją ci, co przeżyli, choć przeżyć przecież nie mieli prawa, i jeszcze cieszą się z każdej chwili, którą ich los im zostawia. Żyją wyrokom wieku na przekór, wieku, co siejąc śmierć sam umiera. Rano po mleko drepczą do sklepu i sadzą dęby na skwerach. Prawem kaduka w drodze wyjątku, niepowtarzalni jak starodruki, żyją co dzień, dzień w dzień od początku i troszczą się o prawnuki. Przegapił Hitler, pogardził Stalin, nie dały rady, zawał prostata. Czytają, czego nie przeczytali i wciąż ciekawi są świata. Nie pysznią się bliźniacy stulecia, że ich nie dorzucono do stosu. Ich życie ma się powtórzyć w dzieciach, jesteśmy częścią kosmosu. Częścią kosmosu, popiół we włosach, popiół tych wszystkich, co nie przeżyli. Nieusuwalna pamięć, jak osad spalonej kolekcji motyli. Czasem się z losem godzi czas, mleko, motyl, dom w rozkwicie. Ci, co przeżyli, żyją wśród nas, tak obrażonych na życie. Ci, co przeżyli, żyją wśród nas, tak obrażonych na życie. Ci, co przeżyli, żyją wśród nas.